Produkty zbożowe w diecie są istotnym źródłem witamin z grupy B. Zawierają także pokaźne ilości żelaza oraz magnezu. Dzięki zawartości kwasu foliowego zboża przyczyniają się do intensywniejszej produkcji czerwonych krwinek. Są także niezbędnym produktem wspomagającym metabolizm człowieka. Produkty zbożowe redukują ryzyko zapadalności na wiele chorób przewlekłych. Poprawiają także pracę poszczególnych narządów. Zbożowe produkty są niezwykle cennym źródłem witamin i minerałów, regulujących funkcje ludzkiego organizmu. Dzięki wysokiej zawartości włókna pokarmowego zboża poprawiają perystaltykę jelit, zapobiegają zaparciom i zapewniają uczucie długotrwałej sytości. Zboża takie jak pszenica czy żyto są produktami niskotłuszczowymi, wobec czego mogą być stosowane w dietach ograniczających podaż lipidów. Zboża takie jak żyto posiadają całkiem dużo protein. W przypadku ziaren żytnich jest to około 8,5 grama białka. Owies. Owies jest rośliną stosowaną szeroko w dietetyce człowieka. Jest bardzo prozdrowotny, ma dużą zawartość włókna surowego i korzystną wartość energetyczną. Nadaje się świetnie na płatki owsiane oraz do produkcji napoju owsianego. Groch posiada wysoką zawartość wartościowego białka i jest dobrym zamiennikiem białka zwierzęcego w żywieniu człowieka. Nasiona słonecznika dzięki wysokiej zawartości wapnia są cennym elementem diety wegańskiej i wegetariańskiej. Znajduje się w nich wiele witamin i składników odżywczych. Są też źródłem nienasyconych kwasów tłuszczowych, szczególnie kwasów omega-6. W 100 gramach nasion słonecznika znajduje się aż 20,7 gramów białka. Nasiona KWS, takie jak rzepak, groch, pszenica, kukurydza, żyto hybrydowe, owies, słonecznik, zawierają wysokie poziomy wymienionych substancji odżywczych. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i życzę wszystkiego dobrego.